Moim i Państwa gościem jest dziś poseł klubu Prawa i Sprawiedliwości Marcin Przydacz, były wiceminister spraw zagranicznych i były prezydencki minister do spraw międzynarodowych. Witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Chciałby być pan kandydatem prawicy na prezydenta Rzeczpospolitej?
Panie redaktorze, wybory prezydenckie są dopiero za rok. Ja rozumiem, że dzisiaj rusza po wyborach do Europarlamentu giełda, prawda, kto będzie kim. Ja jestem przekonany, że znajdziemy doskonałego kandydata wtedy, kiedy przyjdzie na to czas, czyli pewnie najwcześniej jesienią, a być może wczesną wiosną, no bo kampania rozpocznie się dopiero wczesną wiosną. Ja na ten moment to, co robię, to koncentruję się na swoich zadaniach i nie mam tutaj żadnych planów w tym zakresie.
Sezonu ogórkowego od lat nie ma w polskiej polityce, ale no już ruszyła ta giełda sondażowa. Też pytam nie przypadkiem pana, bo pan pracował przez dłuższy czas jako minister w Kancelarii Prezydenta, a ci prezydenccy ministrowie pojawiają się w kontekście wyborów prezydenckich właśnie. Marcin Mastalerek ostatnio może nie tyle zgłosił akces, co stwierdził, że jest namawiany
Że byłby gotów, tak.
no właśnie, byłby gotów, a jest namawiany, to też jest pewna różnica, ale nie wykluczył, że mógłby być kandydatem na prezydenta Rzeczpospolitej. Natomiast Rzeczpospolita, nomen omen, publikuje sondaż z tytułem Ruszyła gra o tron, gdzie wskazuje tych potencjalnych kandydatów prawicy. No i wśród nich oczywiście tutaj przoduje, co ciekawe, inny polityk, jeszcze nie wskazany, ale z tych wymienionych z nazwisk Mateusz Morawiecki, natomiast za nim z 10-punktowym wynikiem Jacek Siewiera jako potencjalny kandydat. Myśli pan, że to jest realne, żeby szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego był kandydatem na prezydenta?
Uśmiecham się trochę, panie redaktorze, bo no, widziałem ten sondaż, rzeczywiście on mi się wydaje dosyć, dosyć oryginalny w swoich założeniach. Nie sądzę, aby obóz centroprawicy, no, który jednak, w którym główne decyzje jednak podejmuje Jarosław Kaczyński, decydował się na tego typu kandydatów, tutaj kandydatów wskazanych w sondażu, mówię tu o panach ministrach. Tak jak mówię, decyzja zapadnie w przyszłości, natomiast no, patrząc na ten sondaż, mam wrażenie, że niektórzy z obecnych tam polityków mają dużo mniejszą w ogóle rozpoznawalność niż wynik w tym sondażu, więc zastanawiałbym się, jaka była metodologia tego badania, plus no, nie wszyscy w moim przekonaniu mają absolutnie tutaj jakiekolwiek szanse.
Czyli Jacek Siewiera, jak rozumiem, tak? Bo o niego pytałem. Czyli Jacek Siewiera bez szans, szef BBN-u, zdaniem pana Marcina Przydacza.
Podchodziłbym bardzo ostrożnie do takich komentarzy.
Tutaj też jest Dorota Gawryluk wymieniona, która jest za Jackiem Siewierą, co ciekawe, więc faktycznie ta metodologia jest ciekawa, ale co pan myśli o tym, żeby ten potencjalny kandydat był nieco z zewnątrz Prawa i Sprawiedliwości? Czyli mamy pana Siewierę, Dorotę Gawryluk, nawet Marcin Mastalerek się objawił w tym sondażu.
No, panie redaktorze, tu prezydent akurat Duda mówił bardzo słusznie. Ja uważam, że no, każdy polityk, ten, który wchodzi do tej walki politycznej, w jakimś sensie gdzieś tam w plecaku ma buławę, myśląc o najważniejszych urzędach które mógłby obejmować, jeśli nie teraz, to za parę lat, więc nie ma w tym nic złego, żeby zgłaszać także i pewnego rodzaju ambicje. Natomiast na ten moment naprawdę trzeba byłoby bardzo spokojnie podchodzić do tych koncepcji. Ja, gdybym miał sobie wyobrazić profil kandydata obozu centroprawicowego, to uważam, że szlak, jaki wyznaczył Andrzej Duda 10 lat temu, no jest jakimś dla nas wskazówką. Dzisiaj, i to też pokazują wybory do Europarlamentu, wyborcy oczekują po prawej stronie kandydatów młodych, aktywnych, takich rzeczywiście z pomysłami kreatywnych, ale jednocześnie z jakimś doświadczeniem rządowym, prawda, czy parlamentarnym.
A któryś z tych potencjalnych...
Plus trzecia rzecz, także i wiarygodności w sensie poglądów i działań politycznych. No, trudno mi sobie wyobrazić kandydata, który tak zupełnie out of the blue po prostu wyskoczy gdzieś z kapelusza, zupełnie nieznany.
A któryś z obecnych nowych europosłów z tego młodszego pokolenia?
No wie pan,
Jest Piotr Miller, jest Tobiasz Bocheński, jest Waldemar Buda.
Europarlament ma to do siebie, że ma dużo, powoduje dużo różnych zachęt do tego, aby wtopić się w wewnętrzne prace, powiedzmy tak, Parlamentu Europejskiego, więc zobaczymy też, co będzie się działo za pół roku. Andrzej Duda rzeczywiście wtedy startował do Parlamentu Europejskiego i następnie zdecydował się, co przez wielu było jakby postrzegane jako akt wielkiej odwagi i wielkiego ryzyka. Nie chciałbym tutaj przesądzać. Naprawdę decyzję w tej sprawie podejmie kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości i nie jestem przekonany, czy akurat na pewno to będą ci dzisiejsi europosłowie, którym serdecznie gratuluję objęcia mandatu.
Ja pamiętam grudzień 2015 roku, kiedy poseł Andrzej Duda jeszcze nam dziennikarzom w Sejmie rozdawał cukierki świąteczne, a kilka miesięcy później został głową państwa. O Andrzeja Dudę na chwilę zapytam jeszcze, jeśli pan pozwoli, panie ministrze. Komentarz Gazety Wyborczej Bartosza Wielińskiego, który pisze, że największym przegranym wyborów jest Andrzej Duda. Cytat: w polskiej historii nie zdarzyło się, by głowa państwa tak bezczelnie ingerowała w kampanię wyborczą i by została tak upokorzona. Rzecz dotyczy tego, że prezydent wspierał swojego ministra Wojciecha Kolarskiego, który kandydował z numeru 1 w Wielkopolsce. Nie dostał się do Europarlamentu, mimo tego, że Andrzej Duda odwiedzał Wielkopolskę, popierał otwarcie pana Wojciecha Kolarskiego. Zgadza się pan z tą tezą?
Ja mam pewnego rodzaju dyskomfort, że muszę się w ogóle odnosić do tez człowieka, który zajmuje się zawodowo,
Polityką zagraniczną. Jest kompetentny w tym zakresie.
powiedziałbym, kolportowaniem półprawd i pewnych oszukańczych tez.
Ale to nie róbmy wycieczek osobistych do autora, tylko z tą tezą.
Więc tak, do tezy, rzeczywiście, no, na pewno to jest pewnego rodzaju porażka, absolutnie. Znaczy fakt, że minister Wojciech Kolarski nie dostał się do Europarlamentu, jest porażką tych, którzy wymyślili tę koncepcję, prawda, aby startował z tego okręgu i
Czyli pana zdaniem to jest błąd, że Wojciech Kolarski kandydował z list Prawa i Sprawiedliwości do Europarlamentu.
być może nie, błędem nie. Ja mówię, że to jest porażka w tym sensie, że no nie dostał się do Europarlamentu, nie zrobił mandatu. W tym sensie to jest Nie ma się z czego cieszyć.
Czyli wina Jarosława Kaczyńskiego, bo to on zdecydował, że będzie kandydował pan Wojciech Kolarski z Poznania.
No. Przede wszystkim to Wojciech Kolarski zdecydował o swoim własnym starcie, to po pierwsze. Po drugie, no, ktoś
Chciał kandydować z Podlasia i Warmii i Mazur.
go do tego namówił i ktoś mu ewentualnie ten pomysł podsunął. No, decyzja oczywiście, gdzie będzie startować, zawsze zależy od dwóch stron, czyli od tych, którzy sami startują i od tych, którzy proponują start.
Czyli porażka Andrzeja Dudy i Marcina Mastalerka.
No, na pewno porażka Wojciecha Kolarskiego i tych, którzy rzeczywiście go do tego namawiali. Nie wiem, czy akurat pan prezydent był wśród tych osób, ale jasnym jest, że swojego przyjaciela, jak o sobie mówią panowie, wspierał. Nie widzę w tym nic absolutnie zdrożnego, aby prezydent mógł popierać swoich własnych i politycznych, i nie tylko politycznych przyjaciół w ich karierze wyborczej. Natomiast no, efekty są rzeczywiście niebudujące i niebudujące niestety także i dla części tego środowiska.
To skoro o tych sprawach wewnętrznych, krajowych, o tej polityce krajowej rozmawiamy, to jeszcze zapytam tym razem o Prawo i Sprawiedliwość, bo faktycznie, jak już rzekliśmy, sporo młodych polityków dostało się do Europarlamentu i przeskoczyło tych starych politycznych wyjadaczy. Mam nadzieję, że nikt się nie obrazi. To nie miało zabrzmieć pejoratywnie. Niemniej tych doświadczonych polityków, czasami wieloletnich europosłów właśnie przeskakiwali ci młodzi politycy. I pojawiły się takie głosy już podczas samego wieczoru wyborczego, że Prawo i Sprawiedliwość wymaga reorganizacji, żeby dać właśnie większą przestrzeń tym politykom młodego pokolenia. Pan się również do nich zalicza. Czy faktycznie tak powinno być, że Jarosław Kaczyński musi coś przemyśleć?
Ja myślę, że z każdego wyniku wyborczego są wyciągane jakieś wnioski i tą lekcję, którą dostaliśmy w ostatnim czasie, należy w oczywisty sposób odrobić i jestem przekonany, że nie tylko prezes Jarosław Kaczyński, ale całość kierownictwa jakby wyciągnie z tego odpowiednie wnioski. No, wyborcy chcieli nam coś powiedzieć tymi wyborami. Wybrali wielu europarlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości, bo w zasadzie jest remis, no, z lekkim wskazaniem na Koalicję Obywatelską, ale ta różnica jest bardzo niewielka. Natomiast pokazują nam wyborcy centroprawicy, nasi wyborcy, że chcą pewnego odnowienia, chcą młodych twarzy, chcą właśnie tych aktywnych, kreatywnych posłów.
Dynamicznych polityków, którzy robią swoje kampanie, też są aktywni w internecie i chyba nie jest też tak, że już nie jest też tak, przez to między innymi, że wyborcy są dużo bardziej wymagający, że no wystarczy poparcie prezesa, krótki spot nagrany z jego udziałem, pierwsze miejsce na liście i to już ma być przepustka do Europarlamentu. To się zmieniło, jak rozumiem.
Jak widać, jedynki rzeczywiście już nie gwarantują wejścia do parlamentu, bo jest tych jedynek kilka, które się...
Cieszy się pan, że Kurski się nie dostał? Że Jacek Kurski się nie dostał, poniósł porażkę?
No, ja nie jestem człowiekiem, który się będzie cieszył z czyichś porażek, natomiast no, na pewno na miejscu Jacka Kurskiego no, mocno bym przemyślał tę sytuację, bo no, jednak startował w okręgu, w którym były dwa mandaty do Europarlamentu.
Ale dobrze dla partii?
On startował z drugiego miejsca, mimo wszystko zrobił się, zdaje się, szósty wynik przy jednak aktywnej kampanii, no bo jakąś kampanię robił. Jest to lekcja na pewno dla Jacka Kurskiego, jest to lekcja też dla wielu innych polityków, jak być może nie prowadzić swoich działań politycznych, bo jak widać nie przynoszą one pozytywnych efektów.
Odciąłby pan suwerenną Polskę od Prawa i Sprawiedliwości?
Panie redaktorze, suwerenna Polska jest częścią szeroko pojętego obozu centroprawicy. Ja wiem, że dziennikarze obserwują różnego rodzaju napięcia, które w moim przekonaniu są też w pewnym sensie naturalne w tak szerokim obozie. My mamy i to prawicowe skrzydło, i to powiedziałbym bardziej centrowe czy centroprawicowe. Nie wydaje mi się, aby dobrą drogą na ten moment było odcinanie skrzydeł. Raczej powinniśmy budować szeroki, szeroki front, bo myślimy o zwycięstwie. W pierwszej kolejności w zwycięstwie w wyborach prezydenckich za rok, a już mam nadzieję niebawem w tym sensie, prędzej czy później do tych wyborów parlamentarnych dojdzie i do tego potrzebujemy szerokiego obozu.
Właśnie nikt w Prawie i Sprawiedliwości nie ma wątpliwości, że partia musi poszerzyć, czy w ogóle zyskać zdolności koalicyjne i chciałem zapytać pana, czy panu jest bliżej do koncepcji stworzenia ewentualnej koalicji w przyszłości z Polskim Stronnictwem Ludowym, czy z Konfederacją?
Panie redaktorze, ja jestem przeciwnikiem dywagowania o potencjalnych koalicjach w studiach telewizyjnych, bo już odpowiem na to pytanie, tylko powiem, dlaczego jestem przeciwnikiem.
No to nawet nie tyle pytam o taktykę, ale też o pana przekonania, poglądy. Ideowo.
Dlatego, że to później wywołuje reakcję i to tak naprawdę zamiast budować mosty, te mosty w jakimś sensie podcina.
No to Jacek Sasin pierwszy zaproponował Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi powrót do tej koncepcji Kosiniak na premiera w rządzie Prawa i Sprawiedliwości.
No, Władysław Kosiniak-Kamysz rzeczywiście jest przegranym całej tej sytuacji z ostatniego półrocza. Jak wszyscy wiemy, miał propozycję, mógł rządzić rzeczywiście Polską, a nie być tylko w jakimś sensie, no, mówiąc delikatnie, współpracownikiem Donalda Tuska,
Ale poważnie chcieliście państwo mu dać funkcję premiera?
a nie poważnie giermkiem Donalda Tuska, bo taką rolę dzisiaj Donald Tusk dla swoich koalicjantów widzi.
Trudno mi w to uwierzyć.
Ja słyszałem nawet wypowiedzi wprost polityków Platformy mówiących o swoich koalicjantach jako przystawki, prawda, które jeszcze tam istnieją, ale już niebawem pewnie je pożremy. Tak patrzę na nich Platforma Obywatelska. Moim zdaniem była to realna koncepcja tego, żeby PSL rządził z Prawem i Sprawiedliwością. Tych elementów wspólnych, programowych myślę, że jest całkiem sporo jako partię jednak o korzeniu konserwatywnym. Natomiast to była decyzja PSL-u, aby wejść jednak w rolę junior partnera wobec Donalda Tuska i nie zachować swojej podmiotowości. Przecież to widać nawet w ich decyzjach, w ich działaniach. Oni nie są podmiotowi w tej koalicji.
No teraz PSL mówi o tym, że być może trzeba będzie wziąć rozbrat z Polską 2050 i znów wrócić do tej koncepcji politycznej tylko i wyłącznie PSL-u, żeby odróżnić się od innych formacji, w tym od Koalicji Obywatelskiej. No właśnie, pan wspomniał o tym, że Władysław Kosiniak-Kamysz nie jest w najlepszej, najłatwiejszej sytuacji jako minister obrony narodowej. Praktycznie codziennie minister organizuje konferencje, tłumaczy pewne sprawy, również legislacyjne, ale także te związane z sytuacją w wojsku. Na ten temat wypowiedział się premier Donald Tusk, nawiązując również do wydarzeń jeszcze przed wyborami. I napisał na Twitterze, oczywiście uderzając w Prawo i Sprawiedliwość, ale też dziennikarzy: w czasie rządów PiS żandarmeria nakładała zatrzymanym żołnierzom kajdanki ponad 500 razy. Nikt się nie oburzał, nie było sensacyjnych artykułów, nie żądano dymisji ministra obrony, prezydent nie zwoływał Rady Bezpieczeństwa. Intrygujące, napisał premier Donald Tusk, oczywiście też odnosząc się do publikacji Onetu w zeszłym tygodniu, gdy ujawniono, że żołnierze byli zatrzymani przez żandarmerię wojskową za użycie broni wobec uzbrojonych migrantów. Co pan na to?
Znaczy to oczywiście jest typowy spin Donalda Tuska. Tutaj nie mogę mu odmówić sprytu, próba odwrócenia trochę uwagi, ale jednocześnie manipulacji, no bo mówimy tutaj o zatrzymaniach żołnierzy przez okres 8 czy 9 lat i to z różnych powodów. No przecież żandarmeria wojskowa jest od tego, aby w sytuacji, w której ktoś narusza prawo, żołnierz narusza prawo, nie wiem, wszczynając burdy, prawda, albo nadużywając alkoholu i stosując przemoc, a takie rzeczy niestety się też zdarzają, no to od tego jest żandarmeria wojskowa, żeby reagować.
Czyli to nie było tak, że te 500 razy to były zatrzymania żołnierzy przy granicy?
Nie, ja nie mam takich informacji. Myślę z tego, co ja się dowiedziałem, że absolutnie nie o to chodziło. Więc mówię, to jest manipulacja w pewnym sensie Donalda Tuska, próba odwrócenia uwagi, a fakty są następujące. No, żołnierze, którzy bronią polskiej granicy, zostali w marcu potraktowani bardzo, bardzo ostro przez żandarmerię wojskową, którą nadzoruje Kosiniak-Kamysz. Dlaczego? Dlatego, że istnieje zespół prokuratorski Adama Bodnara, który ma za zadanie ścigać tych żołnierzy, więc żandarmeria wojskowa chciała się wykazać.
Ale nie ściga. No to jest tak, że jeśli oni popełniają pewne jakieś przestępstwa, to ten zespół może wówczas działać, ale to nie jest tak, że dzisiaj ten zespół łypie na tych żołnierzy. No, wręcz rząd stara się dać pewne narzędzia żołnierzom, żeby czuli się pewniej i bezpiecznie.
No
O tym mówił minister obrony wczoraj.
to proszę zapytać żołnierzy, czy czują się pewniej i bezpieczniej w ostatnich miesiącach. No jeżeli w moim przekonaniu dochodzi do efektu mrożącego, tak naprawdę to jest to, co się wydarzyło, to, co ujawnił jeden z portali w ostatnim tygodniu przed wyborami, to rzeczywiście ma efekt mrożący.
Ale to może zaczną w końcu przez te przepisy, które proponuje wicepremier. Portal Onet.
Dzisiaj żołnierze mogą się obawiać, czy zastosować strzały ostrzegawcze, bo za chwilkę może przyjechać żandarmeria wojskowa, skuć ich, a oni będą wśród przyjaciół pokazywani jako potencjalni bandyci.
Ale minister obrony powiedział, że dodamy artykuł do tych przepisów, w którym doprecyzujemy, mówi minister, zasadność użycia środku przymusu bezpośredniego w postaci użycia kajdanek, czyli żołnierze będą mogli czuć się pewnie, jak rozumiem, o to chodziło ministrowi obrony, ale też będą mogli używać tej broni.
Dzisiaj też mogą używać broni i do tego są odpowiednie przepisy. Oczywiście jeśli jest potrzeba, to można te przepisy, nie wiem, ujednolicić, prawda, albo w jakimś sensie skodyfikować na nowo, ale dzisiaj przepisy pozwalają na używanie broni żołnierzom, zwłaszcza w sytuacji strzałów ostrzegawczych. Jeśli zaś Ministerstwo Obrony Narodowej chce doprowadzić do zmiany tych przepisów, to ja pytam, a gdzie byli przez ostatnie 3 miesiące? Przecież ta sytuacja jest z marca. Z marca przez 3 miesiące MON w tej sprawie nie zrobił nic, uważając, że sprawę uda się przemilczeć. Gdyby nie dziennikarze, to pewnie opinia publiczna nigdy by się o tym nie dowiedziała. Pytanie oczywiście, z jakiego powodu ta informacja wypłynęła na dzień przed ciszą wyborczą i jestem przekonany, że
No, jest to praca dziennikarzy. To też zastanawiające, że państwo doceniacie pracę dziennikarzy Onetu. Wcześniej, kiedy publikowali niewygodne dla państwa formacji informacje, no to nie zostawialiście na nich suchej nitki, niestety.
panie redaktorze, znaczy ale dziennikarze mają swoją rolę do odegrania w demokracji, więc ja naprawdę nie będę, nie znajdzie we mnie pan tutaj jakiegoś zajadłego krytyka pracy dziennikarzy.
Nie mówię o panu konkretnie, ale bardzo się cieszę. Panie pośle.
Natomiast ciekawe jest to naprawdę nie fakt ujawnienia, tylko dlaczego to się odbyło na dzień przed wyborami i w oczywisty sposób miało wpływ na te wybory, no bo widać wynik wyborczy PSL-u jest i Hołowni
Ale koalicja Obywatelska wygrała, też ta sprawa uderzała w premiera Donalda Tuska.
kosztem swoich własnych koalicjantów.
Panie pośle, dzisiaj Sejm zajmie się projektem ustawy o działaniach organów władzy państwowej na wypadek zewnętrznego zagrożenia bezpieczeństwa państwa. To jest projekt prezydencki. Tak. No i właśnie, jak to jest, że Koalicja Obywatelska może ten projekt uchwalić, a Prawo i Sprawiedliwość nie dało rady, bądź nie chciało, to jest bardziej prawdopodobne, tego zrobić przez ostatnie miesiące.
Tak, to jest projekt prezydencki, projekt opracowany przez BBN, ale we współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej jeszcze za czasów Mariusza Błaszczaka, więc w większości te przepisy jakby po pierwsze są nam znane, nasi analitycy, eksperci pracowali przy tym.
Wejdą w życie?
W moim przekonaniu wejdą w życie, znaczy będzie szeroka zgoda na tą ustawę. Pyta pan dlaczego? No, projekt prezydencki został zgłoszony, zdaje się, w sierpniu zeszłego roku i po prostu zasada dyskontynuacji prac parlamentu go objęła. No, nie zdążył Sejm tamtej kadencji zająć się tym projektem. Pytanie, dlaczego od listopada, bo zdaje się na nowo został w nowym parlamencie przez prezydenta złożony ten projekt albo zapowiedziany. No, nie udało się przez ostatnie pół roku tego zrobić, ale lepiej późno niż wcale. Myślę, że będziemy dzisiaj nad tym aktywnie pracować.
Panie ministrze, panie pośle, pan jest świetnie zorientowany w tej polityce zagranicznej w Europie. Chciałem zapytać o te układanki w różnych krajach, no bo widzimy te wyniki we Francji, w Niemczech, w innych kluczowych państwach dla funkcjonowania Unii Europejskiej. Jak to jest teraz? Prawica będzie dominować w Parlamencie Europejskim, w Europie generalnie?
No myślę, że nie będzie jeszcze dominować, ale trend jest oczywisty.
Taka skrajna prawica, prawda?
No w trzech państwach Unii Europejskiej wygrały partie takie mocno prawicowe, pan by powiedział skrajnie prawicowe, no ale rzeczywiście na prawo na pewno od Polskiej Konfederacji, od PiS-u też.
Od PiS-u nawet.
Więc patrząc na Francję, Austrię, Belgię, no widać, to na zachodzie Europy jest trend ku prawicy. Polska czy Europa Środkowa, no widać, że te fale może przychodzą trochę w innym czasie. U nas czas prawicy dopiero nadejdzie i to myślę od przyszłego roku będziemy wygrywać już wybory.
Ale to nie znaczy, że doszło do jakiejś radykalnej zmiany w Europarlamencie. Trend jest oczywisty, natomiast większość nadal ten mainstream, czyli lewica plus liberałowie i chadecy, których trudno nazywać dzisiaj chrześcijańską demokracją. No, jeżeli ktoś na Rafała Trzaskowskiego by patrzył jako na chrześcijańskiego demokratę, znaczy tego, który zdejmuje krzyże w urzędach, no trudno w ogóle mówić tutaj o jakimkolwiek chadecji, więc to nie jest chadecja, to już tylko po prostu jest mainstream zdominowany przez niemiecką CDU, no jasne.
Jak się odnajdzie w tym Prawo i Sprawiedliwość? Bo ja też rozmawiałem z kilkoma europosłami PiS-u, oni też nie wykluczają, że, ale to jeszcze było przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, że frakcja EKR de facto, no, Prawo i Sprawiedliwość będzie mogło założyć nową frakcję, tak? I to zależy od rozmów z tymi przedstawicielami partii prawicowych, o których mówiliśmy, z tych różnych krajów. I jak ta układanka się potoczy dla Prawa i Sprawiedliwości?
No, po pierwsze, Prawo i Sprawiedliwość w ramach EKR-u rośnie siła w ogóle EKR-u, bo będzie miała więcej.
Czyli EKR jakby zostaje, tak? Jakby Prawo i Sprawiedliwość będzie chciało wzmacniać ten EKR?
Dotychczasowe doświadczenia we współpracy chociażby z Giorgią Meloni, prawda, czyli z Fratelli d'Italia, z braćmi Włochami, ale także i z Czechami były na tyle dobre, że wydaje mi się, że nie ma powodów do tego, aby zaprzestawać tej współpracy. Natomiast trzeba zachęcać innych naszych kolegów centroprawicowych z Europy Zachodniej i Środkowej do wchodzenia w alians i we współpracę, po to, aby nie spowodować właśnie odejścia do tych takich skrajnie prawicowych partii, które, jak już wiemy, będą otaczane jakimiś kordonami sanitarnymi i tak dalej.
A pan by zerwał taki niepisany sojusz z tym prorosyjskim Viktorem Orbanem? Którego już chyba wszyscy w Europie starają się bojkotować czy unikać.
No, Viktor Orban jeszcze nie tak dawno był w Europejskiej Partii Ludowej razem z Donaldem Tuskiem. Zresztą nie tak dawno Donald Tusk wspólnie z Orbanem wspólnie głosował w jednym głosowaniu z Węgrami Polska Donalda Tuska.
No ale nie, był to jakiś czas temu, panie pośle. Bo wie pan, pytam też o to, bo Financial
Tak to dzisiaj wygląda.
Times, czyli prestiżowe brytyjskie pismo, pisze, że wewnątrz krajów należących do bukaresztańskiej dziewiątki, a też prezydent z bukaresztańską dziewiątką się spotyka, dyskutowano o możliwości wykluczenia Węgier z przyszłych szczytów tej grupy. Zgadza się pan na taką koncepcję?
Węgry rzeczywiście na ostatnim szczycie w Rydze nie wysłały swojego wysokiego przedstawiciela, pojechał tam ambasador, pokazują w tym sensie jakiś dezinteresement tym formatem. Myślę, że trzeba wyciągnąć z tego wnioski. We mnie nie znajdzie pan redaktor obrońcy polityki Węgier, zwłaszcza w tym wydaniu polityki bezpieczeństwa czy polityki wschodniej. Ja wielokrotnie publicznie krytykowałem i Petera Szijjártó, i premiera Orbana za ich postawę wobec Rosji czy wobec Ukrainy, także i Białorusi. Więc w tym sensie nie będzie tutaj z mojej strony jakichkolwiek słów pochwalnych. Natomiast to nie znaczy, że w polityce europejskiej, czyli na przykład próbie zatrzymania procesu centralizacji, zmiany traktatu w Unii Europejskiej, nie można szukać poparcia ze strony węgierskiej, bo w tym sensie mamy tutaj wspólnotę interesów. Nie jesteśmy zainteresowani tym, aby Unia Europejska stała się wehikułem interesów niemieckich jeszcze bardziej intensywnie realizowanych niż dotychczas.
Jeszcze a propos Niemiec i wracając do Mateusza Morawieckiego, Temat brzmi absurdalnie, ale jednego zahaczę. Mateusz Morawiecki oczekiwał przeprosin od Marcina Romanowskiego z Suwerennej Polski za sugestię, że jest niemieckim agentem, a jego świętej pamięci ojciec Kornel rosyjskim. Premier Mateusz Morawiecki, były premier, przed wyborami mówił, że będzie domagał się przeprosin po wyborach od Marcina Romanowskiego, ale na razie o sprawie jest cicho. Romanowski powinien przeprosić?
Tak.
Kiedy to zrobi?
Mam nadzieję, że jak najszybciej. Uważam, że za takie słowa należą się przeprosiny. Ja rozumiem ferment takiej politycznej, wewnętrznej rywalizacji. Czasami różne rzeczy się mówi gdzieś tam, zwłaszcza nie.
Bo to były słowa na nagraniach ujawnionych przez pana Mraza.
No więc właśnie, zwłaszcza, że to są jakby niepubliczne, no naprawdę można sobie czasami, nawet i o swoich kolegach mówi się trudne, jakby trudne, akceptowalne rzeczy, natomiast no to jest jednak pewne przekroczenie granicy. Uważam, że tutaj pan Romanowski powinien przeprosić i im szybciej to zrobi, tym lepiej, także i dla niego, i dla całego naszego obozu.
Bardzo dziękuję, panie ministrze, panie pośle, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.